Tyle, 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 tyle. I się zatrzymaliśmy gdzieś w połowie, z tego co pamiętam. Mm, przy trzeciej generacji. Witam wszystkich, tu Hikomikos i czas na dalszy ciąg ewolucji i zmiany movesetów i w ogóle wszystkiego w Pokemonach. E, mam tutaj Carvanę Shiny, którą sobie zewoluujemy. Strasznie w-, dawno w ogóle e, właśnie brakowało mi takiej, takiej serii, w, w której zrobię te ewolucje i zmiany movesetów. E, możecie również napisać w komentarzach pod tym filmikiem, jakie movesety powinienem e, mieć na swoich Pokemonach, albo czy na przykład źle zrobiłem, zmieniając coś. Dajcie znać mi w komentarzach, ja, ja chętnie tego wysłucham. Mam tutaj Sharpedo. Fajne C P. Do dwóch tysięcy mogę wzmocnić, ale nie. Chcę zobaczyć, ile na tysiąc pięćset by potrzebował, ale też nie. Także tak wygląda Shiny, tak wygląda zwykły. Mam też Wailmery dwa Shiny. Mm. Obydwa są słabe. Mam jednego już zrobionego na, e, ten. To jest setka, czy nie? Tak, to jest setka. Na ile mogę wzmocnić? Niestety nie będzie maksa. W sensie max to jest dwa dwieście osiemdziesiąt, także póki co zostanie. To jest taka moja pamiątka z Warszawy. Eee, Gulpin, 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 Gulpin. Ten jest lepszy, ale słabszy. <laughs> Lepszy, ale słabszy. Lepszy pod względem I V, słabszy pod względem C P. Czyli będę musiał wydać na niego trochę Stardusta. To mam tego Illumise z wymiany z Krzyśkiem, jak do mnie wtedy przyleciał we wrześniu. I to była zamiana za Shiny Geoduda. Nadal jest ten filmik u Kushiego na kanale. Eee, z wymiany. To jest jego z Nowego Jorku pamiątkowy Illumise. Electrike. Bardzo lubię tego Pokemona. Niestety ma bardzo słabe I V. Z chęcią bym się zamienił z kimś Lucky za Lucky, bo nie chcę, nie chcę robić ewolucji tego Pokemona, póki nie będzie Lucky. A Lucky to automatycznie C P wzrasta do tych progów lepszego Pokemona. Meditate. Kolejny Meditate. O, i ten jest do ewolucji do Dexu. Słuchajcie, bo mam go z trade'a, także z trade'a Meditate, ewolucja w Medichama. Nice.
Uuu. W ogóle Medicham tutaj w ewolucji z Meditate'a wygląda tak jak Meditate. I odwrotnie, bo zobaczcie, Meditate zwykły jest koloru niebieskiego. Medicham jest po ewolucji koloru różowego. A Meditate Shiny jest przed ewolucją różowy, a po ewolucji niebieski. I to wygląda świetnie. Tu mam tak, Arona. Ile ja mam tych Aronów? Dwa, trzy, cztery. O, tu mam od Andrzeja jednego. Od Andrzeja. Andrzej ma nick taki śmieszny. Andrzej. No dobra. Robimy ewolucję. Pozdrawiamy Andrzeja z Ostrowca. Proszę bardzo. Lejron. I teraz ewolucja w Agrona. Mogłem zmienić w sumie jeszcze moveset na tym Medichamie na Counter oraz Dynamic Punch z tego co widzę, bo to są najlepsze movesety na nim. Bo sobie sprawdzam na stronie Pokémon Game Info. To czekajcie, wróćmy. Tu ma tysiąc. Psycho Cut Ice Punch. To zmieńmy. Mamy dużo tych Charge T M-ek. Chcę zużyć wszystkie sto, żeby tak zostało właśnie mniej niż sto. Żeby tego miejsca tak nie zajmowały. Jest Counter. I teraz jeszcze Charge Attack zmienić na Dynamic Punch, to by było bardzo miło. Jest Power Up Punch, a Power Up Punch czym się różni? Tym, że Power Up Punch ma D P S trzydzieści, a Dynamic Punch ma D P S czterdzieści. No to jest troszkę różnicy. Teraz mam po sto czterdzieści dziewięć tych itemków. Już mniej. Trzeba zużywać. Jest Dynamic Punch. Hurra. A jaki jest maksymalny jego power up? Nie, też nie. To na razie niech taki sobie zostanie. Jest, jest fajny jaki jest. Mm, Agron, Agron, Agron. Eee, czy mogę go spower-upować na tysiąc pięćset? Jeśli tak, ile to będzie kosztowało? dwadzieścia trzy tysiące. Dobra, spoko. Eee, niech będzie.
Taka sytuacja. Seblaje trzymam póki co. Trzymam na mega ewolucję. Wszystkie. Tu też mam fajne, inne. W sumie tego trzeba ogwiazdkować, żebym go nie stransferował przypadkiem. Skitty setka też jest trzym... Nie, nie, stop, nie ruszaj. Nie chcę robić ewolucji Skitty. Bardzo lubię tego Pokemona takim, jakim jest. Azurill, Azurill i jeszcze jeden Azurill. To na razie one zostają tutaj. Makuhita. Jakąś na pewno wytradowałem. Czekaj, a ta ma ile C P? tysiąc sześćset. Tak na dwa tysiące pięćset można ją wymaksować. Kurde, sto tysięcy Stardusta to dużo, kurde, zjadło. Ale czego się nie robi. Yy, a ta Makuhita jest yy, moja. Dobra, okej. Teraz szukam w ogóle tych Pokemonów. Jak ktoś ma te Pokemony, to ja bardzo chętnie się pozamieniam. Yy, Loudred, Whismur. Właśnie, ten Whismur jest dobry. To jest taki niedoceniany Pokemon. Bardzo mało osób go ma. Zrobionego. Na dziko ostatnia jego forma prawie nie występuje, poza takimi wielkimi miastami. Loudredy jeszcze też były, spoko, bo to był też event na przykład z detektywem Pikachu, ale patrzcie. Jego ewolucji już tak nieczęsto się spotyka, nawet na gymach czy w innych miejscach. Proszę bardzo, mowa tu o Explodzie oczywiście. Yy, tutaj jest ten Pokémon I V dziewięćdziesiąt sześć, co nie? Yy, zobaczmy, jaki jest jego moveset dobry. To by mogło mu tu... Czy coś może mu pomóc, czy nie? Explode. Bite oraz Fire Blast. Ha. To jest najlepszy moveset na nim. To zmieńmy na Fire Blasta. Z Disarming Voice'a na Fire Blasta poszło elegancko. Trzy Ninja Lucky. Mam jednego Ninjaska. A czy ja mam Ninkadę? Mam. Ale to już jest zrobiona ewolucja. Kilka robiłem nawet, także... To mamy z głowy. Slakoth, Brelumy. Brelumy są bardzo fajnymi Pokemonami pod P V P tak samo. Jak ktoś nie ma żadnych walczących Pokemonów, to czemu nie? Ten jest Shroomish ładny, zróbmy ewolucję.
Breloom może być tylko alternatywą. Wiadomo, Machampy są lepsze, ale jak ktoś nie ma, no to zawsze można tego Brelooma użyć. Jak ktoś nie ma żadnych Pokemonów z walczącym movesetem. No proszę bardzo, Counter i Dynamic Punch. Breloom, zobaczmy, jakie ma najlepsze movesety. Jest polecany Counter i Dynamic Punch, tak samo jak Counter i Grass Knot, czyli zostawiam sobie ten fightingowy moveset. Zobaczę, czy mogę go spower-upować, na ile maksymalnie? Ty, nawet na dwa tysiące pięćset by poszło. Za dwieście tysięcy Stardusta, a na tysiąc pięćset za dwadzieścia tysięcy Stardusta. To nie, na razie zostawimy. Gardevoir tutaj sobie poczekają do kolejnego eventu. Wingull. To jest shiny, taki dobry nawet. Ale poczekam. Tu jest kolejny shiny z Community Day'a w Warszawie, pamiętam. Tylko nie pamiętam na jakiego Pokemona. Czy to było na Turtwiga? Seedot, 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 Nuzleaf, Ludicolo. Oj, ile tych lotadów? Czekaj, bo mam jednego strade'a, na pewno mam strade'a od Kapola. Nie, od Flasha. Robimy ewolucję. Tego murzynka Bambo, co w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. Kto pamięta, ten wierszyk się uczył w szkole? Mamy pierwszą ewolucję. Proszę bardzo. C, to I V sobie skasujemy. I robimy ewolucję, proszę bardzo. Lombre ewoluuje Shiny. Shiny Lombre jest ładny. Ładne kolorki ma. Pam, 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 para, pam, para, pa, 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 pam, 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 para, pam, para, pa, pa, pam, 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 para, pam. I Ludicolo też jest ładny. Jakie C P? I V nadal to samo, wiadomo, nic się nie zmieniło. Ale na tysiąc pięćset, gdybym chciał, czterdzieści tysięcy musiałbym wydać.
Wurmple z czapką. Z czapką się nie da ewoluować, ale mam jednego Wurmpla, który jest shiny. I nie wiem, co z nim zrobić, bo z jednej strony bardzo bym chciał ewolucję tego Pokemona do swojego Pokédexu, Shiny Dexu, a z drugiej strony wolałbym go sobie zostawić. I na chwilę obecną bardzo lubię Wurmple. W sensie ogólnie bardzo lubię Wurmple, ale na chwilę obecną chcę go sobie zostawić. To chciałem powiedzieć. Zigzagona mam od Agaty, Nid. Może sobie zrobimy ewolucję w Linoona. Może tak, może nie. Bardzo lubię tego Pokemona takim, jakim jest w sumie. Też go zostawię. Bardzo mam tak z niektórymi Pokemonami z pierwszej generacji, w sensie z trzeciej generacji, <laughs> że wolę je zostawiać w formie takiej, jakiej są. Mam bardzo dużo Pokemonów do ewolucji. Czekam na koniec roku na Community Day podsumowawczy. Tutaj Lugia, Lugia, Lugia. Gdzie ta Lugia oczywiście? Patrzcie, ostatnie power-upy mogę, mogę jej zrobić. Na trzy tysiące sześćset, za trzydzieści tysięcy robimy. Wow. trzy tysiące sześćset. Wymaksowana Shiny Lugia. E, jeszcze mam tutaj taką dwa tysiące sto. Możemy ją wymaksować na dwa tysiące pięćset. O, proszę bardzo. Tylko ten moveset mi tutaj coś nie pasuje na niej. W ogóle Lugia jeszcze nie dostała swojego ataku, jakim jest charakterystyczny dla tego Pokemona. Tak zwany signature move. E, czyli dla Lugii jest to Aeroblast. E, to atak latający, który był przedstawiony w drugiej generacji. Jest to sygnaturowy ruch, taki najbardziej charakterystyczny, znany z filmu Pokémon Uwierz w swoją siłę. To był film drugi na D V D, w Polsce tak samo w kinach był. E, I tutaj ja nie wiem, na razie sobie zostawię takie, jakie są te ataki, a potem kto wie, może użyję jakiejś Elite Charge T M-ki na to, żeby któryś z tych Pokémonów dostał. E, dobra, jedziemy niżej. Mam też Larvitara sto procent I V. To jest sto procent? Tak. E, czy może poczekam na koniec roku, aż będzie ten Community Day? W sensie podsumowawczy i może on wtedy dostanie ten ekskluzywny Community Dayowy moveset? Tak by było dobre. To by było dobre rozwiązanie. To nie ruszamy póki co. Suicune Lucky. Od kogo? Od Ash Red. Zobaczmy. Super. Suicune, jaki power up na maksa by wchodził? dwa dziewięćset. Ło.
A patrzcie, pod P V P pod dwa tysiące pięćset mam dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakie jest, jakieś, jakieś movesety na Suicuna? Poleca mi ktoś. Zobaczmy na Pokémon Game Info. Suicune. Na Suicuna mamy tak, Snarl oraz Hydropompa. Ale zamiast Snarla jest tak, Extrasensory oraz Ice Fang. No faktycznie, tutaj bym nic nie zmieniał, oprócz Hydropompy. Zamiast tego wodnego pulsu. Bo wodny puls słabo tu wypada. Bubble Beam, bąbelkowy promień chyba jeszcze słabiej. Ice Beam, no dwadzieścia siedem tego D P S-a ma, trochę lepiej, ale Hydropompa ma najwięcej, bo ma czterdzieści siedem D P S-a. Także Ice Beam żegnamy, witamy bąbelkowy promień. Teraz bąbelkowy promień żegnamy, witamy Hydropompę, dziękuję. Yy, I tak, reszta zostaje taka jaka jest. Entei Shiny. To jest historia z tym Community Dayem. Nie Community Dayem, tylko Entei Dayem. Ja wtedy do Belfastu specjalnie pole, pole, poje, pojechałem autobusem i Marcie przypadkowo złapałem. A tu mam takiego Raikou. Nie, tego nie, nie, nie ewoluujemy, bo mam go od Geralda. On go ma w ogóle od siebie. Volt Switch Thunderbolt. R-, yy, jakie są najlepsze ataki na Raikou według yy, Pokémon Game Info? Volt Switch i Wild Charge. A dlaczego Wild Charge? Bo Wild Charge ma czterdzieści jeden D P S, a Thunderbolt trzydzieści osiem. Ale czekaj. Thunder ma większy D P S, ale Wild Charge wychodzi najlepiej. Czemu tak jest? Czekaj. Analiza. Thunder ma damage sto. Ale E P S ma słaby. To zmieńmy na Wild Charge, bo możemy wtedy dwa razy zaatakować. Jakie Pokemony na... Jakie ataki na Blissey? Blissey, Blissey. Blissey to jest Pokemon, którego wstawia się do gyma, żeby wkurzyć wszystkich sąsiadów. Pound oraz Hyper Beam jest najlepszym, jeśli chodzi o ofensywę. A jeśli chodzi o defensywę, to Zen Headbutt i Dazzling Gleam. E, na pewno nie będę używał tego Blissey do walk. Zen Headbutt i Dazzling Gleam.
Zen Headbutt. Dazzling Gleam. Tu możemy oznaczyć literką Gym. Proszę bardzo. To jest w ogóle wymaksowana Blissey, już bardziej nie mogę jej wymaksować. Tu jest kolejna Blissey. Do kolejnego wymaksowania. dwadzieścia tysięcy Stardusta. Co ja robię ze swoim życiem i swoim Stardustem? Proszę bardzo, wymaksowana. Tutaj aż szkoda ją będzie potem tra- tradować, kasować. Mm, zostawmy resztę. Magby, Magby. Właśnie. Tu mam Smochama Shiny. Też udało mi się go zdobyć. Ale zobaczcie, ile tych Magby ja mam. Wow. Tamten był potężny. Ten mam na myśli. Robimy ewolucję. Magmortar. Jakie masz najlepsze movesety? Powiedz mi, kolego, mój drogi. Fire Spin oraz Fire Blast. Fire Blast ma aż czterdzieści D P S-a w porównaniu do Fire Spina. Aha. Dobra. Sinnoh Stone w ruch. W ogóle ja mam też chyba z pięćdziesiąt tych Sinnoh Stone'ów. Ostatnio zacząłem je zużywać nawet na takie śmieciowe ewolucje, bo jest ich za dużo. Jest nasz Magmortar. Możemy go spower-upować. Nawet na trzy tysiące. Ale na razie tego nie robię. Hitmontopów mam kilka. I to różnych. Nawet mam takie z Japonii. Tu mam z Niemiec, Irlandii, tu mam z Japonii, z Yokohamy, z jajka. Wtedy byliśmy z Kushim na wyprawie do Japonii. Zresztą filmy z wyprawy do Japonii są u niego na kanale i u mnie na dysku, takie nawet nie przycięte. Eee, dobra. Houndour jest pięknym Pokemonem. Robimy jego ewolucję. Leci ewolucja.
To jest sztos. Houndoom, wow. <laughs> Ale C P ma piękne. dwa, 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 dwa. I V mam nieco mniej piękne, ale jest super Pokemonem. Skarmory Shiny. Ok- z Octillery mam taką historię, że miałem Octillery setkę i go stransferowałem. Tutaj Swinubów też jak na nie wiem co. Tediursa, Tediursa. Trzymam, bo to mam też Safari Zone'a. Bardzo dobre I V. Można by zrobić ewolucję w sumie. Lepszego pewnie nie będę miał. Tu mam tak, dwa e, Heracrossy. Jednego od Mateusza, Matilola z Mistrzostw Świata. E, drugiego mam od Krzyśka, od Kusiego z wyprawy do Brazylii. Także mam i samiczkę, i samca. Także jak wejdzie rozmnażanie, rozmnażanie w Pokémon Go, to będę mógł sobie breedować te Pokémony. Bardzo fajnie by było. Ten jest z dwa tysiące siedemnastego, ten jest z dwa tysiące osiemnastego. Także fajne pamiątki mam tutaj od kolegów. Eee, Szakla mam też. I jednego na wymianę. Nie wiem, czy Kushi by chciał któregoś z nich. Eee, Scyther, Scyther, Scizor ewoluowany. Snubbulle to mam do oddania, wszystkie cztery. Steelix jeden, piękny złoty Pokémon. Eee, Gligar. Od Anuleczki. Jaki miał I V? Takie sobie, to róbmy ewolucję. Robimy ewolucję. Bardzo lubię tego Pokemona. Jest piękny w wersji Shiny. A jak wam się podoba ten Pokémon? Dajcie znać w komentarzach. Również jakie macie. Wow. Jest właśnie taki niebieski, jak tutaj kolor na mojej koszulce. Gliscor, coś ci to C P słabo wzrosło. Co powiesz na małego boosta w postaci power-upa pod tysiąc pięćset P V P? No, już lepiej wygląda. Gliscor. Zobaczmy, jakie najlepsze movesety dać temu Pokemonowi. Gliscor. Już wam powiem, to od razu nie będziecie musieli sprawdzać. Wing Attack oraz Earthquake. O, mam najlepszy moveset na chwilę obecną. Oprócz tego, oprócz Wing Attacka może mieć Fire Cutter, ale to jest o połowę mniejszy prawie D P S. E, oprócz Earthquake'a, który ma czterdzieści sześć D P S-a, może mieć Aerial Ace'a za dwadzieścia siedem, Night Slasha za dwadzieścia dwa oraz Sand Tomb za osiemnaście, czyli zostawiamy taki, jaki jest.
Pineco. Jeden, dwa, trzy Shiny Pineco. Hiko, nie za dużo tych Shiny Pineco? Ej, wiem, ja się z kimś z was zamienię za Lucky. Na Lucky Trade Shiny Pineco za Shiny Pineco. To będzie super złoty trade. Lucky. Wobbuffet setka. Tu już lepiej być nie może. Unowny. Unownów też mam jak na wysyp. Miliony unownów. Bardzo dużo na rozdanie. Prawie wszystkie literki z eventów Safari Zone'owych. Ty, mam nawet jednego Unowna N-Lucky. Od Rewula z Dortmundu. Masa, masa. Kolejny Pokémon fajny, Misdreavus, ale tu bym wolał Misdreavus za Misdreavusa. Bo Mismagius jest przepiękny. O, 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 o. Chyba zrobimy kolejną ewolucję w kolejnym odcinku. To już będzie czwarta ewolucja. E, czwarta seria, czwarty odcinek z serii z ewolucji i zmiany movesetów na kanale Hikomikos. Także łapka w górę, komentarz i subskrypcja i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, cześć.